Wodzu wita w kolejnym filmie z Dying Light 2, w którym pokażę, jak dostać się do sekretnego pomieszczenia nawiązującego do DOOM'a, gdzie możemy zdobyć trzy sekretne przedmioty. Najpierw, żeby się tam dostać, musimy zdobyć 5 czarnych kaczek, które są dosyć dobrze poukrywane po całej mapie, a dopiero potem będziemy mogli się zabrać do głównego pomieszczenia. Okay. Teraz pokażę lokalizację wszystkich kaczek. Znajduje się obecnie na szczycie wieżowca VNC. O, tutaj to widać na mapie. Musimy z tej części przejść na tą kładkę. Obrócić się tutaj i jak widać, jest tutaj otwarte okno. Tutaj potrzebujemy umiejętności, no chyba że po prostu mamy dużo życia, aktywnego lądowania, żeby tutaj spaść i właśnie się przetulać i nie dostać obrażeń. Okay. W tym pomieszczeniu to, co nas interesuje, to jest ten safe. No i poza tym jest tutaj jeszcze skrzynia i pojemnik z inhibitorami. Ok. Zajmijmy się jednak tylko tą kaczką. Ok. Kod do safe'u to jest 666. Nie 5. I proszę bardzo, mamy pierwszą czarną kaczkę. Zbieramy ją. A ja udaję się do lokalizacji kolejnej kaczki. Dobrze, druga kaczka znajduje się tam przed nami. Na mapie wygląda tak, że tutaj jest pływająca forteca SP. Tutaj na lewo mamy inhibitory. Musimy przejść po tych linach.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Po tym jak dotrzemy na arenę walki z anomalią,
Pojemnik z inhibitorami.
idziemy na to, przeskakujemy za ten ogrodzenie i tutaj mamy samochód w wodzie. Lockpickujemy go. Otwieramy. A w środku znajduje się kolejna kaczka. Dobrze. Ja już płynę do trzeciej kaczki. Trzecia kaczka znajduje się o tutaj. Jest na tym hydrancie. I pora na czwartą. Czwarta kaczka dla odmiany znajduje się w Old Villedor zamiast Central Loop. O, w tym miejscu, w Houndfield.
Musimy przejść na drugą stronę tego budynku ze strony chemikaliów. Szukamy takiego charakterystycznego czerwonego samochodu. I prosto od niego idziemy szybko, dlatego że tutaj będzie umierać. O, tutaj zbieramy kaczkę stąd i uciekamy, żeby chemikalia nas nie zaatakowały. O, tutaj jakiś glitch z oświetleniem się duży zrobił. Ciekawie. Okej, w każdym razie już pora na ostatnią kaczkę. Okej, i już jestem przy ostatniej kaczce. Na mapie znajduje się to w starym obserwatorium GE. O, w tym miejscu. Okej. Kaczka, zaraz pokażę, jak się do niej dostać. Na razie ją zbiorę, ponieważ jest to skomplikowane, jako że ja już grę przeszedłem. Więc polecam to zrobić, zanim przejdziecie grę. Jeżeli zrobicie to przed przejściem gry i zrobicie tam określonego questa w fabule, to ta brama, która tutaj jest, będzie otwarta. U mnie jest ona niestety zamknięta i się przez nią przejść nie da. Jeżeli będzie otwartą, to po prostu wskoczycie na ten samochód, przejdziecie tędy, stąd na górę, ponownie i tutaj. A teraz to jeżeli będzie zamknięta, <clears throat> obkrążamy ten obiekt. O tam, ja będę szedł górą. Ciągle tutaj obchodzimy, aż do momentu, kiedy dojdziemy do o tej, nazwijmy to, pomieszczeniem jakimś. I tutaj, żeby się dostać, będzie kilka skilli potrzebnych, czyli bieganie po ścianach i właśnie wspinanie się i odskakiwanie z wyższych rzeczy. Musimy stanąć tutaj, rozpędzamy się biegnąc shiftem, skaczemy po ścianie i tutaj się wdrapujemy. Następnie jedziemy tędy, wchodzimy na dysk kolczasty i się odbijamy. Też tutaj trzeba obserwować bardzo poziom odporności. Ok. Następnie schodzimy w dół. O! Powtarzamy ten manewr co poprzednio i uważamy na tą odporność bardzo. No i po prostu już tutaj wskakujemy i bierzemy kaczkę. Ok, a ja póki jeszcze pozostaję człowiekiem, lecę do naszego poziomu. Ok. Znajduję się obecnie w windzie, która jest w budynku PNC i tam właśnie musimy się udać. Po tym jak się tutaj udamy, zjeżdżamy windą do piwnicy, gdzie się obecnie znajduję. Wychodzimy, idziemy tędy, pływamy do tej wody i płyniemy prosto.
Okej, gdy już wyjdziemy, idziemy do tych drzwi ze stłuczoną szybą, otwieramy je, idziemy tym korytarzem i natrafiamy na kolejną windę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Zjeżdżamy jeszcze niżej na poziom 0. I jesteśmy, możemy to nazwać, w miejscu jakiegoś rytuału. Następnie na wszystkich piedestałach kładziemy kaczki, które zdobyliśmy. Ok. Następnie będziemy musieli podłączyć kable tak w kształt pentagramu. Ten. Tu. Idą tak, ten. Chodzi. No i tam jeszcze. Tak. Okay, czyli tego do tego jeszcze. No i teraz, jak widać, na środku pojawił nam się shotgun. Dobrze, to teraz pozostaje nam kwestia przejścia tego wyzwania oraz pokażę, jak i gdzie zdobyć dwa sekretne przedmioty, które możemy tutaj spotkać. Od razu ostrzegam, że ta sekwencja może być bardzo trudna i pewnie wiele razy będziecie musieli ją przetworzyć.
zrobić. Ok. Żeby w ogóle to przejść, musimy zbierać takie białe kryształy. Jest ich 5. No tak, zapomniałem, że tutaj nie można skakać. Pierwszy jest od razu na respie. Drugi jest o tutaj, jak wejdziemy po tych schodach. Też bardzo ważne jest to, żeby przy przechodzeniu tego uważać. W szczególności na plujaki i ich kwas, gdyż jak widać, ja przez chwilę nieuwagi już mam połowę życia zjechaną. A to jest tutaj bardzo ważne. Ok, dalej biegniemy tędy. Ich możemy ominąć. Tutaj uważamy na przemieńca. Ok, tam już przed nami widać kolejny skarb. Zbieramy. Ok, teraz się cofamy. Tutaj mamy otwarte przejście teraz. Zabijamy wybuchającego. I tutaj mamy blueprint na jedną z sekretnych broni. Zbieramy to. Po czym biegniemy dalej. Wchodzimy tutaj drabiną. Biegniemy. Tutaj otwieramy. Znaczy no, mamy tutaj wiadomość od twórców. Ona tutaj nic nie robi, ale można ją sobie przeczytać. Ok, swoją drogą też to jest dobre miejsce na zabijanie przeciwników, ale trochę zajmuje czasu. Ok, i teraz tutaj jest... O, pozbędę się ich i pokażę. Ok, to jest tajne przejście. Trzeba tutaj nacelować i nacisnąć użyj. Otwiera się. Przechodzimy tędy. I tutaj trzeba uważać, żeby najpierw zebrać blueprint. Au. O, wybuchający. Jezu. Prawie zginąłem i zaraz to się pewnie stanie. Dobra, w każdym szybko razie. Tam gdzie jest kryształ, potem jest blueprint. Najpierw... A, co tu robi przemysł? Okej, w każdym razie było widać, że tam jest blueprint. Znaczy no biały kryształ. Potem kryształem jest blueprint, zbieramy go. A w następnej kolejności ten kryształ i to. Wyzwanie się kończy. Ja teraz zespeedrunuję same wzięcie tego blueprintu, żeby to pokazać. Na razie oleję wszystkie pozostałe kryształy.
Okej, to już jest otwarte w sumie. A, to już pozostaje nam otwarte. Idziemy. I tutaj podnosimy blueprint. No okej, ja teraz dam się zabić, żeby już wrócić do normalnego świata. Okej. I teraz respimy się już. O, tutaj. I co to są za blueprinty? Okej. Pierwsze jest to mistres Sword, który to. Jak widać, jeżeli chodzi o części potrzebne, jest ich bardzo dużo. Za dużo. Z drugą bronią jest nieco lepiej, ale tutaj właśnie jest taki problem, że jest to właśnie ogromna liczba, której ja obecnie nie mam. Plus nie opłaca się tego w ogóle craftować, ponieważ ten miecz charakteryzuje się tym, że zadaje dokładnie 0 obrażeń. Jeżeli chodzi o wygląd, wygląda tak jak zabawkowy miecz, który w Dying Light 1 w Starym Mieście, jak było to magiczne przedszkole, tam jeden dzieciak miał. Ale za to możemy skraftować lepszy przedmiot, czyli umierająca moc. Mamy 16 i po wyczerpaniu tych 16 trzeba craftować od nowa. No i też najtańsze to nie jest tańsze, ale ciągle drogie. Okej, klikuję sobie. Ja teraz wracam na ulicę miasta i pokażę, jak się prezentuje ta broń. Okej, już jestem na powierzchni. Teraz co jest też ważne w kontekście tej broni, to jest to, że efektywnie działa wyłącznie na ludziach. To zaraz zaprezentuję. Po użyciu sprawia, że wrogowie są tak podnoszeni, jakbyśmy używali duszenia mocą ze Star Wars. I podczas tego efektywne jest kopanie, zwłaszcza z dużych wysokości. Też im większy wróg, tym gorzej odlatuje. Ale tak pojedynczy widać, że daleko lecą. I w przypadku, kiedy stoimy gdzieś na dachu, no to naprawdę jest to bardzo dobre. Jeżeli chodzi o zombie, to prezentuje się to słabo, po prostu jest odpychany i też mało obrażeń jest zadawanych.
No więc generalnie tak wygląda broń. Słabe jest tylko to, że ma te 16 użyć, a potem trzeba craftować nową. A do najtańszych to nie należy. Ok. To już jest koniec tego filmu. Dziękuję za uwagę. Nara.